Witam Was, moje koziorożce, na czytaniu tygodniowym. Oj, już Wam karty gonią, a jeszcze dobrze ich nie potasowałam. Także moje drogie koziorożce, zapraszam Was raz jeszcze do czytania na nadchodzący tydzień od dwudziestego szóstego września do drugiego października. Dowiemy się, co w tym tygodniu Was czeka, na co musicie uważać, ale tak samo coś w strefie pieniędzy, pracy czy miłości i zdrowia. Także karty są przetasowane. Co czeka koziorożca w nadchodzącym tygodniu? Co, na co musi uważać? Co go czeka w pracy, w finansach, w miłości, rodzina, przyjaciele, zdrowie, karta rady i pod spodem mamy dzieciątko. Co my tutaj mamy? Co Was czeka w tym tygodniu? Tak naprawdę dostaniecie jakieś chyba dobre wieści, będziecie mieć dobry humorek. Prawdopodobnie dostaniecie jakieś dofinansowanie, jakieś pieniążki, może wygracie w totka, może dostaniecie podwyżkę. W każdym bądź razie prawdopodobnie jakieś możliwe pieniążki do Was przyjdą, co sprawi, że jakaś w każdym bądź razie wiadomość, że będziecie zadowoleni w tym nadchodzącym tygodniu. Na co musicie uważać? Musicie uważać na nowo poznane osoby, które, które mogą wprowadzić chaos do waszego życia. Musicie tylko zwracać baczność, uwagę na, na to, kogo poznajecie, komu ufacie, um, kto, kto ewentualnie będzie chciał od was pożyczyć jakieś pieniążki. Na pewno nikomu nic nie pożyczajcie, ponieważ jeżeli y, mamy tutaj stratę, to może być to strata równie dobrze pieniędzy, ale i strata na rzecz jakiejś osoby, którą tak naprawdę nie znamy. Więc tutaj was, was proszę, żebyście na to zwrócili uwagę. W, w pracy jest możliwe, że będziecie mieć jakieś takie odwiedziny. Może przyjechać szef, może przyjechać równie dobrze jakaś osoba wizytująca firmę, może to być kontrahent jakiś, um, ale w każdym bądź razie nie ma tutaj jakichś większych zmartwień. Jeżeli w waszej firmie pracuje osoba starsza, to zwróciłabym uwagę na, na pohamowanie się z różnymi zachowaniami wobec tej osoby. Jeżeli, tym bardziej, jeżeli się nie, nie lubicie, może wystąpić jakiś drobny konflikt z osobą starszą, niepotrzebna sprzeczka by mogła nastąpić. Jeżeli chodzi o finanse dla koziorożca na ten tydzień, To tutaj, jeżeli gdzieś zaufaliście jakiejś osobie, która Wam gdzieś chciała powielić te, powierzyć te pieniążki do inwestycji, tutaj wyjdą pewne rzeczy na jaw. Czy na przykład jeżeli komuś pożyczyliście pieniążki, to równie dobrze może wyjść na jaw, że um, ktoś Wam te pieniążki dopiero teraz odda, ponieważ teraz je dopiero ma, a dlatego był spóźniony z terminem płatności czy spłaty, lub na przykład dowiecie się, że jeżeli ktoś miał Wam oddać teraz te pieniążki, to ich jeszcze nie odda, ale je odda zapewne w najbliższym innym terminie, w którym da radę. Jeżeli chodzi tutaj o, o związki, dopowiemy sobie tutaj, o co chodzi ze związkami. Są tutaj jakby możliwe rozmowy przed Wami, które będą do przeprowadzenia. Myślę, że to będzie zarówno w stałych związkach, jak i u singlach, u singli, tak, jest tutaj podjęcie, słuchajcie, jakichś pewnych decyzji. Myślę, że jeżeli, jeżeli chodzi o, o związki udane, to jak najbardziej one nadal będą, będą tutaj może dalsze kroki podejmowane, jeżeli chodzi o, o stałość związku, nie wiem, może zaręczyny, może wspólne zamieszkanie, czy może nawet zaślubiny. W, w stałych związkach tutaj będą jakieś też prowadzone rozmowy, które będą prowadziły nadal do wspólnych dalszych decyzji. Także tu bym się jakoś tak samo o, o, o związki nie martwiła. Jeżeli chodzi o y, rodzina, przyjaciele, już zaraz sobie to dopowiemy. Zaraz sobie to dopowiemy. Rodzina, przyjaciele. Jeżeli macie tutaj jakieś zmartwienia dotyczące rodziny bądź jakiegoś swojego przyjaciela, przyjaciółki, to wyjdzie tutaj to, że u niego się sprawy wyjaśnią i na pozytywne to będą sprawy wyjaśnione. <clears throat> Przepraszam Was, jestem lekko zaziębiona. Będą to sprawy jak najbardziej na pozytywne wyjaśnione, więc tutaj, jeżeli się jakoś bardzo martwicie, myślę i sądzę, że nie będzie tutaj takiej potrzeby dłuższego zamartwiania się w tym tygodniu. Wyjdzie na jaw, że jednak wszystko jest tutaj w porządku. Jeżeli chodzi o zdrowie, mogą tu być małe jakieś choroby, które są jednak do, do wyleczenia także, czy do wyjaśnienia. Jeżeli jesteście, teraz mamy taki sezon, sezon chorobowy, grypowy, wyleczcie to troszkę, żeby się jakieś większe powikłania w to nie wdały. Jeżeli musicie zrobić badania, zróbcie koniecznie badania. Jeżeli dłużej już chorujecie, źle się czujecie, wyjdzie tutaj na pewno, co ewentualnie będzie do wyleczenia.
ponieważ mamy też kartę, która, która zwiastuje nam jakby pozytywne wieści, więc mm, bardzo Was proszę, trzymajcie się tego. Życzę Wam dużo zdrówka i pomyślności. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli się Wam podobało czytanie, zapraszam w przyszłym tygodniu i łapkę w górę. Pozdrawiam Was.